Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Czy nazwanie posła darmozjadem to dobre określenie, czy przesada? Tak sobie sprawdziłem, co oznacza darmozjad i w słowniku języka polskiego jest to wytłumaczone tak. Darmozjad, ten kto żyje na cudzy koszt. No, jeśli ktoś żyje na cudzy koszt, to jest po prostu darmozjadem. Zawsze mnie zastanawiało, jak żywią, jak stołują się posłowie na sejmowej stołówce. I dlaczego zawsze mają wszystko tańsze, mimo iż zarabiają dużo kasy, tak naprawdę mało robią, mało pracują, według mnie, może oni pracują bardzo ciężko, no ale na moje oko, z tego co obserwuję, często ich nie ma na tych zgromadzeniach, na tych zebraniach, więc przypuszczam, że są po prostu darmozjadami, którzy za darmo jedzą i jeszcze obibokami, bo się obijają. Nie każdy, no ale spora większość tak. Moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Bo patrzcie na to. Na internecie pojawił się taki filmik, gdzie dwóch sympatycznych młodych mężczyzn, no chłopaków, wybrało się do sejmowej restauracji. I tam pokazali ceny. To jest świeży filmik, to jest z wiosny 2025 roku, czyli to nie jest sprzed kilku lat, kiedy takie ceny widzieliśmy na własne oczy w restauracjach, bo jak ktoś szedł, no to było taniej. To jest to, co płacą posłowie. Ludzie, którzy zarabiają kilkanaście, z tego co pamiętam, tysięcy na miesiąc, którzy mają praktycznie wszystko darmowe, którzy mają diety, którzy mają jeszcze dofinansowania do swoich jakichś tam biur poselskich i mieszkania itp. Oni tyle płacą, patrzcie.
Właśnie w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie posłowie siedzą i jedzą sobie po obradach sejmowych.
Pokażę wam, jakie oni mają za to ceny. Zamówiliśmy z Wiktorem takie tutaj dania.
Ja zamówiłem sobie pierogi, a Igor sobie zamówił schabowego z...
Kotleta. Już byśmy zjedli sobie zupki.
Normalnie coś takiego kosztuje około 30 zł to minimum. Myślę, że nawet takiego schabowego to jest restauracja. To nie jest żaden taki fast food, to nie jest żaden bar mleczny. To jest restauracja, gdzie są sztućce, gdzie kelner przynosi to jedzenie. To tak 40 zł minimum, nie? Trzeba by dać. Zupka to tak 20 zł minimum. Pierogi no 25-30. A ile oni tutaj zapłacili? Patrzcie.
I zaraz wam pokażemy ceny. Zamawiłem rosół z makaronem czy krem z pomidorów macie po 10 zł. Czajcie, 10 zł, ja to miałem z mozzarellą, naprawdę z dwiema dodatkami. To wygląda jak bardzo w ekskluzywnej restauracji. Nie zobaczcie, to jest ekskluzywna restauracja, jedzenie jest bardzo dobre. Macie tutaj naprawdę tak wybitnie niskie ceny. Tatar wołowy 35 zł, przystawki po 20 zł, 12 zł, sałata
Patrzcie, jakie tutaj są ceny. To jest tak, jakby ktoś 50% tutaj umieścił, czyli zwykły lud, czyli my płacimy dużo, A oni jako ciężko pracujący posłowie płacą 50%, bo oni dla nas pracują. No im się to należy, nie? Oni powiedzą, że no im się to należy. Czy się siedzi, czy się leży, minimalna się należy.
Sałatki po 20 zł, pierogi czy makarony carbonara macie po 20-25 zł. To są ceny, które chyba w Polsce były z 10 lat temu. Przy daniach głównych, gdzie możecie zjeść steka z polędwicy wołowej za 65 zł. Dla porównania osoby, które nie wiedzą, taki stek w normalnej restauracji kosztuje około 130-140
Ja pierdzielę, wiecie co? Ja bardzo chciałbym być posłem, więc głosujcie na mnie. Dlaczego? Taki typowy poseł myśli sobie tak, no bo będę żył na garnuszku moich wyborców, czyli będę darmozjadem, tak jak sam słownik języka polskiego określa to kogoś, kto żyje na cudzy koszt, na czyjś koszt, czyli na koszt wyborców. Mam wszystko za darmo, nie robię nic, chodzę po telewizjach, lansuję się, wszyscy mnie znają, wszyscy sąsiedzi, jestem gwiazdą w mojej miejscowości. I to tylko pokazuje, jak oni nas traktują, bo ja wychodzę z założenia takiego, że żeby było normalnie na świecie, to oni powinni dać przykład i powinni wczuć się w rolę zwykłego Kowalskiego. Zwykły Kowalski to nie tyle, że on, nawet gdyby zapłacił tyle samo, on jak robi zakupy na straganie, na targowisku, czy nawet w jakimś najtańszym, najgorszym dyskoncie, to on, żeby zrobić takiego schabowego, to on więcej kasy straci, by kupić te produkty, a jego czas stracony nie jest przeliczalny wtedy na pieniądze. Więc te obiboki siedzą sobie na tych restauracyjnych salonach, jedzą, to tak jak kiedyś ta arystokracja. Żarli, pili, nic nie robili, jeszcze pobierali podatki, nie? I mało tego, teraz widzicie listę posłów, którzy w obecnej kadencji lubili i lubią latać samolotami. Rekordzistą jest poseł Koalicji Obywatelskiej, czyli od Tuska, Robert Dowhan, dziwne nazwisko, Dowhan, który latał 125 razy na sumę 91,5 tysiąca złotych. Następny 123 loty, 90 tysięcy, Mejza z PiSu prawie 80 tysięcy, 109 lotów. Później jest Borys jakiś 77 tysięcy, 75. Moi drodzy, oni łącznie wylatali za 9 milionów złotych. Nie dość, że żrą za pół darmo, nie dość, że za nic nie płacą, to jeszcze sobie latają na nasz koszt, na koszt podatnika. To jest niebywałe. To się w pale nie mieści, jak można posegregować ludzi na kategorię lepszą i na kategorię gorszą. Tylko że gdyby nie obywatele, to wy nie mielibyście złamanego grosza. Złamanego. Zawsze mówiłem, myślę, że wy też to potwierdzicie, że każdy poseł powinien, no może zwrot za to paliwo ok, Ale nie powinien mieć żadnego zarobku. Taki symboliczny. Oni powinni normalnie pracować i raz w miesiącu jechać sobie na spęd. I gwarantuję, że połowa z nich to by to olała, bo by im się to nie opłacało, finansowo by im się to nie spinało. I tak to wygląda. Jeśli chodzi o loty, posłowie wylatali Business Insider prawie 9 milionów złotych, jeden wsiada do samolotu niemal co 3 dni. Jak czytamy na szczycie zestawienie z Robert Dowha, z darmowych przelotów, uwaga, oni tutaj podkreślają, że jest to darmowy przelot. Później omawiają, kto z tego korzysta. W ostatnim czasie jest też głośno o podróżach samochodem, a dokładniej w kilometrówkach. W centrum uwagi jest wiceszef MSZ Andrzej Szejna, a to ten, który ostatnio jakieś problemy ma trunkowe. Wirtualna Polska jako pierwsza podała informacje, z których wynika, że Andrzej Szejna miał otrzymać 122 tysiące złotych z tak zwanych kilometrówek w okresie, którego dotyczy zawiadomienie. 122 tysiące złotych. Oni nawet mają to wszystko za darmo. I teraz tak, leci taki koleś sobie gdzieś, jak on się z tego tłumaczy, że on sobie lata? Na jakiej zasadzie? No przecież on może sobie po rodzinie latać, on może sobie swoje prywatne sprawy załatwiać, nikt mu tego nie udowodni. Jakim prawem oni mają paliwo, samoloty za darmo? Na jakiej podstawie? Kto się na to godził? To zróbcie referendum, czy się Polacy zgadzają. A jeszcze wracając do tej restauracji i do diety poselskiej, dosłownie do obżarstwa, to przeczytam wam taki króciutki artykulik na Interia Biznes. Inflacja szerokim łukiem omija sejmową stołówkę, tyle płacą posłowie. I jak oni to tłumaczą? Słuchajcie, ceny rosną, a zadania w sejmowej stołówce posłowie płacą tyle samo. Kancelaria Sejmu tłumaczy, jak to możliwe. Skutków inflacji w przeciwieństwie do restauracji czy sklepów na próżno jednak szukać w sejmowej restauracji. Jak sprawdzili dziennikarze Faktów w październiku, posłowie kolejny rok za obiady płacą tyle samo. Jak to możliwe, że Sejmowi udaje się utrzymać niskie ceny? Słuchajcie teraz, jak oni to tłumaczą, że oni żrą za pół darmo. Kancelaria Sejmu zwraca uwagę na koszty produktów żywnościowych. Kancelaria Sejmu zwraca uwagę na koszty produktów żywnościowych. Kancelaria Sejmu nabywa je w przetargach nieograniczonych, prowadzonych transparentnie, zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych, a ich ceny są określone w długoterminowych umowach zawieranych z wykonawcami. Odpowiedziało Biuro Obsługi Medialnej Sejmu. Udaje się to także utrzymać dzięki konkurencyjnym warunkom dostaw. Czynnikiem, który ma niebagatelne znaczenie, jest również fakt, że sejmowa gastronomia nie musi uwzględniać w swoich kalkulacjach czynszu, najmu za lokal. Według Kancelarii Sejmu wszystko to obniża koszty, przez to nie trzeba ich przerzucać na klientów, w tym przypadku posłów. Ja mam takie pytanie, czy ja jako zwykły obywatel mogę tam wejść i zjeść? No bo z chęcią bym wszedł i zjadł. Jak macie takie ceny.
Czy nie mogę? Aha, ja nie mogę. Aha, ja płacę podatki, żebyście mogli jeść. Ja was wybieram i ja nie mogę tam zjeść. Rozumiem, że jestem tylko zwykłym jakimś hopkiem, a wy jesteście arystokracją. Wam się należy dobrze zjeść, żarełko, napić się, jak co niektórzy ministrowie, no ten od kilometrówek, 122 tysiące złotych wyjeździł na kilometrówkach, jeszcze sobie walną pół litra. Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie, piszcie komentarze, czy też chcielibyście tak tanio się stołować. No to co powiedziałem, niektórzy to jak w domu gotują, to ich drożej wychodzi. To tylko pokazuje, że serio mamy do czynienia z darmozjadami. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa.